Dzień dobry, nazywam się Ernest Wencel, jestem headhunterem i pomagam menedżerom i ekspertom w poszukiwaniu pracy. Masz do wykonania test i nie wiesz, co z tym zrobić. Chciałbyś się jakoś do tego przygotować i nie bardzo wiesz, co masz z tym fantem zrobić. I trochę czujesz jakąś obawę, trochę niepokoju, co w tym teście może wyjść i czy możesz jakoś pomóc temu, aby lepiej na tym teście się zaprezentować. Jeśli chcesz wesprzeć ten proces, to nie kombinuj. To bądź szczery, naturalny, autentyczny i prawdziwie spontanicznie w odpowiedziach. To nie jest tak, przynajmniej w większości testów, że te testy są oceniające. One generalnie nie oceniają, tylko one pokazują, jacy jesteście. A z drugiej strony to nie jest tak, że pełniąc jakąś rolę przez 10, 15 albo 20 lat, nagle okazuje się, że w ogóle jesteście inni, że w ogóle tej roli nie pasujecie. To jest po prostu zwyczajnie, zwyczajnie niemożliwe. Dlatego jedyne to, co możecie zrobić, co Wam będzie pomagało, to jest spontaniczny, bez większego zastanawiania się i głębszej analizy odpowiadać na istotne pytania, które się pojawiają w tym teście. Jeżeli zaczniecie kombinować, to większość tych testów ma zaszytą skalę błędu, skalę oszustwa i te testy po prostu wyjdą Wam niewiarygodne. Albo wyjdą Wam te testy w ogóle jakoś bardzo płasko, wyjdą tak, że one nie przysłużą się temu, co chcielibyście zrealizować. Tych testów nie namawiam Was i ewidentnie Was przestrzegam przed manipulowaniem tego typu testami i badaniami. One nigdy nie przyniosą Wam spodziewanych rezultatów. Zadaniem tych testów nie jest to, aby kogoś na kimś złapać, nie jest to, aby kogoś wykluczyć. Raczej celem tych testów jest zobaczyć, jacy jesteście, żeby móc porównać ten mój feeling jako rekrutera z tym, co pokazuje mi badanie. Czy te elementy się powielają, powtarzają, czy ja znajduję odzwierciedlenie w swoim doświadczeniu, w swoich emocjach, w swoich przemyśleniach to, co pokazuje mi test. Żebym ja się czuł pewny i bezpieczny. To jest taki double check, takie podwójne sprawdzenie, czy to, co ja widzę, znajduje potwierdzenie w badaniu. I kiedy zaczniecie kombinować, to okaże się, że jest nie jakieś nieporozumienie, że to się nagle nie klei. Dlatego odpowiadajcie na te testy w sposób wiarygodny i bez jakiegoś większego zastanawiania się i bez większego kombinowania. I nawet jeśli czujecie, że żadna z tych odpowiedzi nie jest właściwa i wydaje Wam się, że te testy są po prostu głupie i w ogóle nie wnoszące żadnej wartości, to uwierzcie mi, że dobre badanie Powie o kandydacie ogromną ilość rzeczy. Ja sam niezwykle słyszałem często od kandydatów, którzy mówili mi: ja nie mam pojęcia, jak pan w oparciu o 20 parę pytań tyle informacji o mnie zebrał na podstawie pytań, które miałem wrażenie, że nic konkretnego o mnie nie mówią. Chcielibyście wiedzieć więcej na temat rynku pracy, zapraszam do przeczytania tej książki Skuteczne poszukiwanie pracy na rynku, który się zmienił, jak również zapraszam na mojego bloga na punktx.pl.